Witam serdecznie, z tej strony Andrzej, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, a w kolejnym odcinku chciałbym Wam zademonstrować urządzenie firmy surecom model S W sto dwa. Zainteresowany tematem zapraszam do oglądania. Urządzenie surecom S W sto dwa jest to urządzenie, które umożliwia pomiar współczynnika fali stojącej, czyli S W R, pomiar mocy urządzenia, czyli mocy nadawczej oraz pomiar częstotliwości. Urządzenie otrzymujemy w takim oto kartonie, a wewnątrz opakowania znajdziemy oczywiście miernik, za chwilę się mu przyjrzymy lepiej. W podstawowym zestawie otrzymałem również dwie przejściówki, ponieważ miernik posiada dwa gniazda N, więc takie przejściówki tutaj dostałem, aby można było zmierzyć sobie w podstawowych urządzeniach S W R oraz moc. I tutaj jest z jednej strony złącze S M A F, a z drugiej S M A M. Oczywiście można również inne złącza stosować. Można też taką przejściówkę z N na U C jeden, także tutaj dowolnie. W zestawie również otrzymujemy ładowarkę, ładowarkę ze złączem micro U S B. Niestety producent tutaj jeszcze nie wyposaża tego urządzenia w ładowanie U S B C, więc mamy micro U S B. Być może w przyszłości się to zmieni i producent pójdzie z duchem czasu, jak to mówią. W zestawie jeszcze mamy taką ulotkę i może tutaj przybliżę parametry tego urządzenia. Model S W sto dwa i tak, maksymalna moc pomiaru to jest sto dwadzieścia watów. Jeżeli chodzi o współczynnik fali stojącej, czyli S W R, pomiar jest tutaj od jeden zero zero do dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o zakres częstotliwości pomiaru, tutaj mamy zakres od stu dwudziestu pięciu do pięciuset dwudziestu pięciu megaherców. Zasilanie jest poprzez mikro U S B o napięciu standardowym, czyli pięć woltów. Jeżeli chodzi o pomiar częstotliwości, tutaj jest tolerancja zero przecinek jeden kiloherca, więc nie jest to jakaś, nie, nie jest to jakiś mega dokładny miernik, ale plus minus oczywiście pokazuje częstotliwość, z jakiej urządzenie nadaje. A nawet stwierdzam, że, że pokazuje, yy, nawet identyczną częstotliwość, jak pojawia się na wyświetlaczu, I nawet z taką dokładnością, z tego co widziałem, zero przecinek zero jeden kiloherca, więc całkiem przyzwoicie. Co jeszcze z ważnych informacji? Urządzenie posiada wbudowany akumulator litowo-jonowy o napięciu trzy przecinek siedem wolta, więc fajna sprawa, ponieważ urządzenie możemy zabrać ze sobą, czy na przykład na zewnątrz, do samochodu, gdziekolwiek. Nie mu-, nie musi być ca-, cały czas pod napięciem, ponieważ ma wbudowany akumulator i tutaj nie potrzeba zewnętrznego zasilania. Impedancja pięćdziesiąt ohm i jeżeli chodzi o wymiary, to jest w milimetrach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć i głębokość trzydzieści pięć. Zastosowane złącza to N i waga urządzenia to dwieście dwadzieścia gram. Także urządzenie nie jest wielkie, a samo urządzenie prezentuje nam się następująco. Mamy tutaj wyświetlacz, wyświetlacz dość czytelny, także tutaj nie ma z tym problemu. Za chwilę uruchomię urządzenie, to zobaczycie, jak to wygląda. Pod wyświetlaczem mamy przycisk sterujący oraz przycisk ten sam uruchamia urządzenie. Tutaj mamy plus minus przyciski do wyboru poszczególnych ustawień w menu tego urządzenia. I tak, z jednej strony mamy wejście na antenę i tak jak wspomniałem wcześniej, jest tu, jest to gniazdo typu N. Poniżej mamy złącze mikro U S B właśnie do ładowania tego urządzenia. I z drugiej strony mamy również gniazdo typu N i z drugiej strony urządzenia podłącza się nadajnik. Z tyłu urządzenia nie mamy nic. Co do samej obudowy, obudowa metalowa, całkiem solidnie tutaj jest wszystko wykonane, całkiem przyjemne urządzenie. Uruchamia się urządzenie następująco, przytrzymując klawisz. O, i urządzenie tutaj zasygnalizowało, że już jest gotowe. I na wyświetlaczu mamy dość sporo informacji. Mamy poziom naładowania akumulatora. Mamy też informację z czasem, o, o czasie, czasie pracy urządzenia. Oczywiście jest tu też informacja o modelu tego urządzenia, czyli S W sto dwa, V H F, U H F oraz, oraz tutaj jest też wersja oprogramowania. Wersja oprogramowania to jest V dwa kropka siedem. Poniżej tutaj mamy, poniżej tutaj mamy informację na temat pomiaru S W R. Tutaj pokazuje nam pomiar mocy nadawczej i tutaj mamy skróty menu. One Tak to, tak to wygląda. Jeszcze so, o. I teraz tak, tu mamy do wyboru różne parametry, jak również czas informacji po pomiarze i tak dalej. Także tutaj sporo takich rzeczy do ustawienia. Sobie sprawdzę, jak z tego wyjść. Trzeba przytrzymać i wtedy urządzenie wraca jakby do głównego panelu. Yy, tak, to ja też pokażę tutaj między innymi, jak to urządzenie działa. Yy, dla przykładu wezmę urządzenie Baofeng U V pięć R.
Channel mode.
I tak. Yy, jedno złącze sobie zakręcamy tutaj do gniazda antenowego. Z drugiej strony przykręcamy do urządzenia i z tej strony sobie podłączymy drugi konektor i do tego konektora przykręcimy antenę. I tutaj sobie wkręcamy antenkę, dokręcimy i sprawdzimy sobie, jak to wygląda w paśmie dwa metry.
Frequency mode. One, four, five, three, two, five.
Dla przykładu uruchomiłem częstotliwość sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięć i pomiar, pomiar jest bardzo prosty. Jeżeli macie już podłączone urządzenie i przykręconą antenę, wystarczy tylko przycisnąć przycisk P T T, czyli nadawanie, i za chwilę pojawi się pomiar. Aby były poprawne wskazania, oczywiście antena ma polaryzację pionową, więc trzeba to tutaj w pionie ustawić. I przyciskam nośną P T T. A w międzyczasie już urządzenie się wyłączyło, także włączę je ponownie. Tak. I dokonuję pomiaru.
Puszczam nośną i wygląda to następująco. Jeżeli chodzi o S W R, tak jak widzieliście tutaj przez chwilę, jeden przecinek cztery pokazało to urządzenie, jeżeli chodzi o antenę fabryczną. I jeżeli chodzi o częstotliwość, jak widzicie tutaj ustawiłem w urządze-, w urządzeniu sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięć i miernik również pokazuje tutaj sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięć. Jeżeli chodzi o moc nadawczą, w urządzeniu jest ustawiona moc nadawcza maksymalna, czyli pięć watów, a jak widzicie tutaj, e, niestety producent troszkę oszukuje. trzy przecinek osiemdziesiąt siedem wata, tak to wygląda. Być może, e, przy idealnym S W R-ze jeden przecinek jeden albo jeden zero ta moc będzie prawidłowa. Niemniej jednak na tej antenie fabrycznej, która jest, yy, która jest w zestawie, mamy trzy przecinek osiemdziesiąt siedem wata w paśmie dwa metry. I teraz zrobię pomiar w paśmie siedemdziesiąt centymetrów. I ustawię sobie częstotliwość cztery, trzy, cztery albo cztery, trzy, trzy, pięćset.
Three, four, three, five, eight,
Taką częstotliwość wybiorę.
zero, zero.
Mamy częstotliwość. Znowu naciskam nośną. Aha, w pionie muszę ustawić. jeden przecinek trzydzieści trzy mamy S W R, czyli całkiem przyzwoicie. A jeżeli chodzi o moc nadawczą, to moc nadawcza w paśmie siedemdziesiąt centymetrów jest tutaj pokazana na pięć przecinek trzydzieści osiem wata, także, e, nawet więcej niż producent deklaruje. I jeżeli chodzi o częstotliwość, częstotliwość też całkiem przyzwoicie tutaj, e, zmierzona i mamy czterysta trzydzieści trzy pięćset jeden. No, także tak to wygląda. Bardzo prosto obsługuje się to urządzenie. Nie wymaga to jakiegoś skomplik-, jakichś skomplikowanych ustawień. E, miernik też muszę wspomnieć, nie jest jakoś mega drogi. E, urządzenie w tym zestawie, który tutaj prezentuję, kosztuje w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych na popularnym portalu, czyli na AliExpress. E, I mm, a przypuszczam, że pewnie na jakiejś promocji, jakiś Black Week i tak dalej, pewnie jeszcze można wyhaczyć nieco taniej. Myślę, że fajne urządzenie.
I warto takie urządzenie mieć, że tak powiem, w swoim radioszaku. Szkoda tylko, że nie ma możliwości pomiaru na krótkich falach. No ale wszystkiego nie można mieć. Znaczy można mieć, ale nie za te pieniądze. Dobrze, moi drodzy, to chyba tyle. Myślę, że przybliżyłem co nieco yy, miernik surecom S W sto dwa, jak działa, jak wygląda i jakie ma parametry. Jeżeli materiał się podobał, zostaw łapkę pod filmem, a ja zapraszam i dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do kolejnych materiałów. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!